Warsztat Komputronik nabiera rozpędu, bo odebraliśmy już pierwszy komputer od Was z akcji, gdzie zgłaszaliście swoje komputery do konkursu i... I, i, za, i za, <laughs> zaczynamy po prostu.
Nie go zamrozisz.
Nadesłaliście bardzo dużo komputerów do naprawy i to jest ten moment. Wybraliśmy, a w zasadzie Wojtek głównie z Dawidem, wybrali jeden, ich zdaniem najciekawszy i dzisiaj ten komputer trafia na nasz stół i będzie mała operacja. Zaczynamy kolejny odcinek warsztatu Komputronik. Komputer odebrany, chwilę na nas czekał, panowie długo myśleli, co wybrać, jednak no, podję- trzeba było podjąć decyzję i będziecie mówili, dlaczego akurat ten komputer, no ale oczywiście nie widzieli go jeszcze na żywo, my go przed chwilą odpakowaliśmy, no i co, Wave, wnieś go, a ja...
Nie.
Okej, widzę, że dzisiaj ciężka materia. <laughs>
Ciężki materiał, bo najpierw masz liścik od widza.
O, liścik dostaliśmy. Słuchajcie, bo ja, y, komputer jest od Artura, zapytałem, czy mogę powiedzieć od kogo.
Specjalnie dla Piotra.
Tak, komputer jest od Artura, więc Artur te wszystkie brudy kazałem mu zostawić, no bo to chodzi, żeby ten komputer był taki, jaki był, więc y, możesz powoli Wave y, wyjmować sprzęt, a Artur, jak otwieraliśmy paczkę, zostawił dla nas liścik. No i słuchaj, jest napisane otwórz i przeczytaj i uśmieszek. Ja rozmawiałem z Arturem i Artur był bardzo entuzjastycznie nastawiony do tego wszystkiego, że jego komputer trafi do naszego warsztatu, no ale dziwisz się, no jeżeli by ktoś ci powiedział, że twojego kompa odnowi, no ciężko być nieentuzjastycznym, ale słuchajcie, o kurde, Pis, pismo, y, trochę Artur, wiem, że już y, są dzieci, żona, ale pismo cały czas zostało dość klasyczne takie,
Za ciężką kasę. Wow. Ale wiesz co, ja też czasami tak piszę, zwłaszcza w...
żeby ktoś zrozumiał.
Tak, dokładnie, żeby się tych bazgrołów doczytać.
Dokładnie tak.
Dobra, no i tu faktycznie z odczytaniem będzie problemu, więc słuchajcie, co Artur nam napisał?
Także luz.
Dzięki śliczne za przyjęcie mojego komputera w razie W w etui jest pendrive z moją oryginalną Win dziesięć Pro plus klucz.
Świetnie.
Dobrze, że podpisał oryginalną, żebyśmy tu nie mieli wątpliwości. Powodzenia życzę. Ciekawy jestem, o ile mi F P S-y podskoczą w World of Tanks. Ok, czyli mamy kolejną tutaj informację, że World of
Sprawdzimy.
Sprawdzimy.
Tanks to jest ten tytuł e, dla Artura najbardziej kluczowy, który pogrywa. Ogólnie komputer służył w domu do wszystkiego, filmy, internet i tak dalej. E, a i do gier również, ale wiecie, już był za stary, fajnie jakby się kolorowo w nim zrobiło, dzieci lubią. Także słuchaj Artur, dzięki miłe za liścik, takie rzeczy jak będziecie dodawać y, zwycięzcy, no to zawsze jakoś ubarwi nasz y, odcinek, a my przechodzimy do tego sprzętu, który tutaj wylądował na y, naszym biurku, czyli oryginalny, jeszcze nieotwierany komputer Artura.
To jest ciekawe.
Nóżka, nóżka się urwała temu misiu.
Żeby, żeby jedna, <laughs> jedna się ostała chyba.
Nie jedna. No. Tak, jedna nóżka się ostała, legendarna obudowa Zalman Z trzy w wersji plus, czyli taka z oknem z pleksy.
No kiedyś to był taki way to go. Na wszystkich forach jak się składało zestawy, to bierz Zelmana trzy, Z trzy.
No ona była taką obudową, powiedzmy, dość uniwersalną i cenowo nie zabijała.
Tak. No zobaczcie, że już mamy tutaj coś, co udaje chociaż perforację.
Chociaż w sumie chyba nią nie jest.
To jest taka siateczka, filtr przeciwkurzowy.
No oby.
To normalnie można tak...
Sprawdź.
Aha, sprawdź.
<laughs>
<laughs> No właśnie.
Ej, nie psikaj, bo zepsujesz efekt. I tak samo cały top też jest, no może cały to przesadziłem i to grubo przesadziłem o tak sześćdziesiąt procent.
Tak.
To też jest siateczka z filtrem przeciwkurzowym.
No też widzę, że buda zostaje. Zrobimy wszystko, żeby tą budę zostawić. Może jej te nóżki coś ogarniemy.
I spróbujemy naprawić te nóżki, jakoś ogarnąć.
Zwłaszcza, że jest okienko, pleksy co prawda.
Panowie, spójrzcie pod spód, bo ja tutaj siedzę i widzę, y, <laughs> ktoś tam chce wyjść z siebie.
U.
Pokaż.
No wygięło filtr, bo dużo kurzu.
Mogę? Mogę.
Proszę, proszę. No będzie trzeba odkurzać. Mamy wypełnione przez Artura, żeby na czas transportu nic nie odpadło, ale myślę, że było tak zafiksowane kurzem, że i tak by nie odpadło.
No tutaj trzeba pochwalić Artura, faktycznie zawsze warto y, gdzieś tam uzupełnić ten komputer w środku, bo, e, bo to może się gdzieś tam w transporcie źle stać.
Tak źle? Nie wiem, czy chcesz to tu robić.
Tak, widać, że on faktycznie tak te pięć lat temu, pewnie może i więcej, siedem osiem był złożony.
Tak.
Mamy tutaj od Artura, dostaliśmy komputer na A M D F X osiem tysięcy
trzysta? Nie.
trzysta pięćdziesiąt, coś w tym stylu.
Co, coś takiego.
Jeden ze starych A M D-owych procesorów, które miały być przyszłością.
Generalnie podstawka jeszcze A M trzy, a tu jest Z chyba dziewięćset siedemdziesiąt, jak dobrze kojarzę, tak?
Tak.
Czy dziewięć?
To są procesory, które były robione z myślą o przyszłości, która nigdy nie nadeszła po prostu.
A dziewięćset dziewięćdziesiąt X.
I no cóż, na pewno procesor stąd wyleci, bo do niczego się nie nadaje i w sumie nigdy się nie nadawał. Wybaczcie, A M D. Mamy oczywiście klasyczny dysk H D D, ale wydaje mi się, że gdzieś tu też był S S D. Jest tutaj, tylko że malutki.
No, dokładnie.
Więc taki zestaw, że jeszcze na dzisiaj się nadaje do używania.
I dobry zasilacz.
Dobry zasilacz i przede wszystkim karta. Karta, którą obraliśmy sobie za misję, to nas w tym zestawie urzekło, misję uratowania tej karty.
Tak.
To jest R T X dwadzieścia siedemdziesiąt, jeżeli dobrze pamiętam.
I tutaj będzie bardzo ciekawe porównanie, jak wygląda ograniczenie tej karty graficznej przez obecny procesor.
Tak. Bo karta ewidentnie została zmieniona.
Zwłaszcza w takiej grze, bo World of Tanks, tak dobrze kojarzę z liścika, no jest raczej taką produkcją, która dokładnie dość mocno na procesorze siedzi, więc tutaj ta różnica, no to wiemy już z Wojtkiem, że będzie na pewno, tak.
Tak. Procesorową. Tak, ta karta odleci.
I faktycznie mamy dużo rzeczy, które zostać mogą, tym bardziej, że jak zostawiamy obudowę, która najgorsza nie jest, wymaga tylko trochę dopieszczenia, to na przykład napęd optyczny, o ile nie jest na I D E, to może zostać, a tutaj nie jest na I D E.
Tak. Jest ładnie na SATA.
No, więc
Mamy, także myślę, że zasilacz, dyski obydwa zostaną. No ten H D D, no już jasno, to niech zostanie. To jest przynajmniej o tyle, że Seagate'owy chyba.
warto by było się pokusić i może jeżeli zdążymy, to chociaż to H D Tune przelecimy i sprawdzimy, czy nie ma bad sektorów, jaki jest stan tego dysku.
Tak, Seagate'a. Ale wiesz, to jest dosyć świeży, dwuterabajtowy, więc wydaje mi się, że gdzie on tyle kurzu zdąży złapać?
Powinien być zdrowy. To jest epickie, Wojtek.
Tak, to chłodzenie.
Zobacz, te zwisające od góry.
<laughs> Tak. Nie wiem, czy to pan operator będzie w stanie potem też na przebitkach zrobić, bo ja się boję, że jak uruchomimy ten komputer, ale to,
<laughs> Może nie będziemy na razie zrywali tego. Lubimy takie tematy.
A jeszcze mam pytanie, panowie, o te chłodzenie.
Tak.
Y, co to jest, bo wygląda y, potężnie.
to jest też Zalman. Teraz Zalman też takie chłodzenia robił, z tego słynął, z tych okrągłych chłodzeń i w tej orientacji, i w tej orientacji, no jedno z lepszych w tamtym czasie.
Mhm.
Do tego procesora, no
dziewięćset dziewięć tysięcy dziewięćset Max.
Tak, no niestety jedna kość pamięci, nie wiem, czy druga poszła już na Allegro, czy, czy co, ale aż nie chce mi się wierzyć, żeby ktoś złożył kiedyś zestaw na tyle solidny mimo wszystko i jedną kość wsadził, ale no cóż.
A może uległa awarii, po prostu została wyjęta, żeby...
Albo to jest jedna z tych sytuacji, gdzie weź jedną kość, drugą się łatwo dokupi w przyszłości i też ta przyszłość nigdy nie nadeszła dokładnie.
I się ta przyszłość nie nadeszła. <laughs>
A co do chłodzenia jeszcze mam pewne obawy, czy y, jakiekolwiek nowe chłodzenie tej obudowy wejdzie z tych większych, ale najwyżej na czymś mniejszym się.
Ale wygląda całkiem solidne to chłodzenie. Może mieć koło...
Mówię o wysokości obudowy, bo to jeszcze jest...
Tak, ja też o tym zobaczymy. To może w trakcie się okazać.
Weźmiemy miarkę, zmierzymy. Piotrek zawsze nosi tam dziesięciocentymetrową miarkę, często mierzy i weźmiemy od niego. Słuchajcie, jesteśmy po testach. Z Wave'em ustaliliśmy, że komputer zdecydowanie wymaga czyszczenia.
Tak.
No generalnie samo czyszczenie to już by dało naprawdę wiele. Doszło do tego, że podczas testów Cyberpunka komputer nam się po prostu pyk, wyłączył, przegrzał się.
Przy zamkniętej obudowie.
Tak, po zamknięciu obudowy.
A to nie jedyny problem tego komputera, bo się okazało, że wentylator na froncie nie działa. Kontroler prędkości obrotowej no też tak nie bardzo.
I napęd też nie wyjeżdża.
Napęd też nie wyjeżdża, także tutaj wychodzą tak kwiatki.
Naprawimy to.
I jak chodzi o testy, wracając do tego, wyniki też bardzo ciekawe, e, zarówno w Cyberpunku, jak i w tym ukochanym przez właściciela World of Tanks widać obciążenie karty graficznej na takie pół gwizdka, więc tutaj ewidentnie procesor nam blokuje
Tak. Będzie, będziemy co po prostu poprawiać.
i będzie na pewno różnica.
Ale to zobaczycie, jak skończymy, jak przetestujemy też po zmianie, także generalnie idziemy komputer czyścić i widzimy się za chwilkę przy montażu już nowych elementów, po które w tej chwili właśnie Piotrek pojechał, bo już mamy pewien zamysł, zaraz zobaczycie co dokładnie.
Jeszcze jedną rzecz zauważyliśmy, mianowicie jeżeli wentylator obraca się tak, jak Bozia przykazała, to jest źle założony, bo ten wentylator na tyle obudowy wyciąga powietrze, a ten przeciwstawnie do niego całe powietrze ciepłe dmucha na napęd i dysk.
Tyk.
Także taki jeden szczegół. O tym właśnie mówimy.
O!
<laughs> O tym właśnie mówimy.
O! Komuś kota wkręciło.
Dlaczego ten komputer tak się zakurzył? Bo powietrze do tej obudowy w zasadzie dostawało się
On nie jest zawalony, on po prostu...
wszędzie, ale nie tam, gdzie powinno. Dobra, teraz patrzymy tutaj, co się dzieje. Uwaga na te kable.
Było nieźle.
Wojtek, powiem Ci tak, czyń honory.
Nam tu wiatr pomaga.
No, trochę samo odchodzi. Żyjesz? Instalacja dysku S S D. On jest w tej chwili przykręcony na jedną śrubkę, tak, i wisi w miejscu, które do tego przeznaczone nie jest, bo Zalman Z trzy zdecydowanie ma tutaj zatokę dedykowaną na dysk dwu i pół calowy.
Kto by się detalami przejmował? Trzymajcie wentylator, jak dmuchacie. Znaczy to pewnie tak już nie żyją, <laughs> więc nic im nie zaszkodzi, ale...
Zabrakło nam powietrza, niestety jest więcej dmuchania niż sądziliśmy, trzeba będzie doładować kompresorek i jeszcze do, troszkę doczyścić. Generalnie widzimy się prawdopodobnie za chwilę w studiu, jak już będzie gotowy do demontażu. Komputer jest rozebrany, gotowy do dalszej pracy. Postanowiliśmy, co zostaje, co wyjeżdża.
Dużo rzeczy zostaje tak naprawdę.
Tak, przede wszystkim nasze serce.
Tym razem, no, dokładnie.
Czyli wyczyszczony już w tej chwili praktycznie do fabrycznego stanu przez Dawida nasz R T X dwadzieścia siedemdziesiąt. I do tego mamy zasilacz, który zostaje, zostają nasze dyski, napęd, obudowa, dołożymy wentylatory, są już tutaj gotowe, w miejsce tych, które potencjalnie mogą nie działać, chociaż okazało się, że ten z przodu tak naprawdę w ogóle nie był podłączony.
Ale nie ma gwarancji, czy kabel na przykład podczas transportu się nie usunął albo przy naszym otwieraniu topu.
Mm, tak, może coś jest nie tak, to ustalimy jeszcze. Natomiast to wszystko,
Wyjeżdża, wjeżdża nam tutaj nowy sprzęt i tak naprawdę jak to sobie weźmiemy na bok, to się okazuje, że ten upgrade wcale aż tak duży nie jest, bo mamy przede wszystkim nowy procesor.
tak,
To, co ma dać drugie życie tak naprawdę tej karcie graficznej, bo o to chodziło, więc mamy y, procesor do wymiany, a ponieważ po pierwsze, że to jest Intel, to jeszcze dwunasta generacja, no to musimy mieć siłą rzeczy również płytę główną. I oczywiście to nadal nie wszystko, bo Wojtku mamy tutaj jeszcze co?
pamięci, one no nie podejdą w tej chwili do naszej, tu mamy D D R trójeczki, całkiem dobre i nawet X M P było łączone tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć megaherców, a my idziemy w tej chwili w znacznie szybsze trzy tysiące sześćset na C L osiemnaście, jeżeli się nie mylę.
Tak. I przede wszystkim D D R cztery, tak? Więc też musiały siłą rzeczy na tą płytę wejść, więc tu też wyjścia nie było.
Tak.
Jest chłodzonko, zamieniamy tego już wysłużonego, jakby nie patrzeć, Zalmana, do którego prawdopodobnie nawet nie mielibyśmy możliwości zamontowania na siedemnaście zero zero.
Tak. Nie podeszłoby. On pierwotnie powinien pasować do poprzedniej generacji, ale do tej niekoniecznie.
Tak, tu jest inny rozstaw, więc
Obawialiśmy się, czy Zalman przyjmie tak wysokie chłodzenie, ale okazało się, że nie jest aż tak wysokie i powinien zostać jeszcze nawet mały luzik.
powinien. I mały gratis dla naszego widza.
Tak, będą, będzie więcej światełek, będą kolorki. I w sumie jeszcze dysk. No tutaj był dysk S S D, budżetu zostało, stwierdziliśmy, że ten, on jest bardzo wolny. Już przy pierwszych testach okazało się, że generalnie on limitował nam i procedurę testową, i ogólnie samo działanie systemu. Przy większym zapełnieniu, co przy dwustu pięćdziesięciu sześciu megabajtach nie jest trudne, potrafi zwolnić nawet do prędkości H D D, jeżeli chodzi o sekwencyjny zapis.
Nawet mniej.
I ląduje nowoczesny S S D jednoterabajtowy, także będzie już
Można dać na M dwa. On nam nie zajmie dodatkowych przewodów, miejsca.
świeżutki komputer.
Dokładnie.
To co, myślę, że się dzielimy obowiązkami, dziel i rządź. Ja <laughs> wezmę to przyjemniejsze, złożę sobie nowy komputerek, a czy nową podstawkę. Tobie zostawię dalsze czyszczenie tej obudowy, naprawę nóżek, bo to też spróbujemy zrobić.
Będzie trzeba rzeźbić.
Ustalisz może też, czy wiatraczki działają. Mi się udało napęd teoretycznie odblokować, zobaczymy, na ile to się utrzyma. I widzimy się za chwilkę, po prostu zobaczycie, jak nam ten montaż pójdzie.
Ok, jak widzicie, jesteśmy już na finiszu. Tak naprawdę mamy już przygotowaną budowę. Dave, <laughs> Dave.
<laughs> Może być Dave. <laughs>
Dawid dał radę, czy Wave dał radę nam tutaj naprawić naszą obudowę. Mamy naprawione nóżki, tak? Jest stabilnie?
Mamy nie tylko naprawione nóżki, jest w miarę stabilnie, bo nóżki są przeszczepione od innej obudowy.
Na tyle, na tyle jest stabilne.
Jest prawidłowo zamontowany dysk S S D, jest H D D i on jest przykręcony, że nam teraz nie wypadnie, nic nie będzie latało.
Tak.
Tak samo napęd optyczny.
To jest ważne, bo to też wibracje generalnie dysku H D D.
No i przede wszystkim obudowa, czy właściwie już cały komputer będzie też transportowany, a zależy nam, żeby to jednak doszło w całości i zmieniłem zupełnie, tak naprawdę, prawie zupełnie konfigurację wentylatorów. W tej chwili mamy po pierwsze wentylator na froncie, on faktycznie działa, on będzie wciągał powietrze do wnętrza obudowy i świecił.
I świecił.
Dokładnie jeden wentylator na topie, który był niedziałający, został wymieniony na wentylator Silentium P C i oba zostały odwrócone.
Tak.
Może ktoś powiedzieć, że niezgodnie ze sztuką, ale one teraz będą faktycznie zaciągały powietrze, więc kurz będzie się zatrzymywał nie pod filtrem, ale na filtrze.
Tak, idea jest taka, że chcemy zrobić nadciśnienie w obudowie, ponieważ nie ma za bardzo jak doprowadzić świeżego powietrza do karty graficznej, która tego może wymagać, a dzięki temu je przepchniemy siłą, że będzie naturalnie, grawitacyjnie, no, ciśnieniowo, no, no, opuszczać obudowę przez kartę graficzną, także taki jest nasz zamysł tutaj.
Dokładnie. I w zasadzie jedynym takim wentylatorem wydmuchującym będzie ten z tyłu, który też został wymieniony, mimo że on był dobry, on był działający, ale był na Molex i tego chcieliśmy uniknąć.
Tak, tego nie chcemy.
Tu mamy też wentylator Silentium P C na standardowe trzypinowe złącze.
Kontrola przez płytę główną, musimy mieć kontrolę, nie może być wentylator cały czas na sto procent, to już nie jest średniowiecze komputerowe, także musi być kontrola.
Nie będzie huczało i
Tu widzę, że jeszcze trochę od-, do odpilowania zostało i jedziemy z montażem. Widzimy się za chwilkę na w zasadzie testach.
gotowym. <laughs> Jestem ciekaw, czy to się uruchomi. Ogrom pracy z tym komputerem, ale wreszcie dobiegł końca i możemy zrobić faktycznie pierwsze uruchomienie. Czyli ja tak, żeby nie było, włączam zasilacz, Wojtek, czyń honory, jakby co będzie na ciebie.
Coś tam widzicie? Coś się świeci? Bo my nic my nie widzimy z tej strony.
Jeszcze nie.
Może coś źle popiąłem.
O, świeci się.
Działa. No zawsze trzeba troszkę walnąć, tak? Pamiętajcie, zwłaszcza jak H D D jest w środku, to jak tutaj.
Pamiętajcie, dokładnie, bez młota to nie robota.
Żeby upgrade był kompletny, no to musimy dokonać jeszcze jednej zmiany, a mianowicie zupdate'ować naklejki. HyperX, naklejki. O kurde, to nie będzie takie proste. Duża odpowiedzialność. Kurde, wyłączyłem komputer, kur...
Dziękuję.
Zupdate'owany komputer, dziękuję, pozdrawiam. Wszystko ja wykonałem, widać to.
No i jest komputer po wielkiej przemianie. Trochę pracy chłopaków to kosztowało.
Trochę.
Przede wszystkim było trzeba go wyczyścić, bo no tu się akurat widz postarał, takie komputery lubimy, bo mają przejść przemianę totalną. Został wyczyszczony. Oczywiście no jest tu trochę rysek jeszcze, no bo jednak to nadal jest ta sama wysłużona obudowa. Zmiana totalna w środku, ale nim chłopaki powiedzą co i jak, dlaczego, to muszę ich pochwalić, że bardzo dużo wycisnęliście z tego okienka i mi się to podoba osobiście, ten akcent, no on jest w tym momencie mocno R G B, ale tu Artur, jeżeli nie będzie Ci się podobać cukierkowe R G B, możesz to zmienić na jaki kolor chcesz, bo to jest dedykowane wszystko w aplikacji.
Polecam niebieski, bo niebieski jest przedni wentylator, tego sterować się tym nie da. Jeżeli niebieski Ci będzie przeszkadzał, no to ewentualnie ten wentylator można zupełnie odpiąć, ale wtedy chłodzenie też stracisz, bo niestety jest zasilany i podświetlany z tego samego przewodu.
A teraz czas na najważniejszą kwestię dla Artura, ale też dla naszych widzów. Jak wpłynęły na pracę tego komputera te zmiany, bo przetestowaliśmy komputer dokładnie tak jak stał u Artura, czyli w tym samym ym, poziomie czystości, z tymi podzespołami i teraz tą jednostkę wyczyszczoną już i ze zmianami. Jak to wygląda?
Zaskakujące jest to, że on faktycznie był w stanie tego komputera używać. Komputer się przegrzewał. No powiedz, Dawid, to faktycznie tak wyglądało. Zamknięty bok i testy po prostu powodowały wyłączenie.
I się wyłączył.
Pod większym obciążeniem, z ray tracingiem i tak dalej.
Przy bardziej wymagającej grze, więc w sumie to się nie dziwię, że chyba tylko World of Tanks tutaj chodził, bo
Tak. Tak. Inne gry miały problem.
Może tylko to się włączało.
miał, miało <laughs> możliwość chodzenia po
<laughs>
Może być, teraz będzie cały wachlarz innych gier dostępny, a przede wszystkim tutaj jakby karta przestała się marnować.
prostu.
No bo
I to bardzo mocno.
No właśnie, bo to była misja na ratunek dwadzieścia siedemdziesiąt i Artur, jeżeli to oglądasz, a wiem, że będziesz to oglądał, to napisz w komentarzu, skąd tak świeża karta w tak no już troszkę zapuszczonym zestawie? Czy to był jakiś upgrade, który, na który się zdecydowałeś, czy może kupiłeś tak ten komputer? To jest ciekawe dla nas.
kto cię naciągnął na buldożera?
Znaczy generalnie on w sumie cały komputer to tam dużo rzeczy zostało, nie tylko karta graficzna, bo po reanimacji obudowa też i wygląda i działa przede wszystkim z wentylatorami.
W sumie to nie buldożer. Mhm.
Które są prawidłowo zainstalowane.
Tak, zasilacz też wcale najgorszy nie był, natomiast mhm. ewidentnie tym najsłabszym ogniwem był właśnie procesor, no i procesor to i płyta główna i pamięci i to on powodował, że no, cały komputer mocno cierpiał wydajnościowo.
No właśnie, cierpiał wydajnościowo, to panowie teraz do konkretów. Jak było, jak jest?
No, zobaczcie sami w tej chwili, widzicie na przebitkach, testowaliśmy na początku, no, trzy D Marka sprawdziliśmy, to macie wyniki, przyrost jest duży.
Ogromny.
No ogromny przede wszystkim, jeżeli chodzi o wydajność procesora, no bo głównie to, to, to zmieniliśmy tak naprawdę.
No tak.
No tak.
trzy D Mark jest w stanie rozróżnić procesor i, i kartę graficzną, więc wynik ogólny wzrósł, owszem, jakieś czterdzieści do pięćdziesięciu procent, jeżeli pamiętam.
Ale głównie za sprawą wymiany procesora.
Tak. Natomiast dodatkowo sam test procesora, który też wykonaliśmy, no to już pokazuje tą przewagę, tą przewagę masakryczną. To jest praktycznie czterokrotnie albo nawet sześciokrotnie wyższy wynik samego procesora. Jeżeli chcesz coś robić na tym procesorze, no to teraz jest faktycznie wydajny. Ale to, co Was najbardziej interesuje, czyli gry, no to zaczęliśmy od Cyberpunka.
Tak.
I tu widzicie, że Cyberpunk Full H D, najwyższe ustawienia z włączonym ray tracingiem. Widzieliście sami, że procesor cały czas pracował w maksymalnych obrotach, ten poprzedni, a w tej chwili w nowym po wymianie ten nasz i pięć w zasadzie nie specjalnie się tutaj poci. Owszem, jest obciążony, ale nie maksymalnie i karta graficzna w końcu może rozwinąć skrzydła. Mamy pełne jej wykorzystanie i od razu o ile większy F P S.
Tak. I rada dla Artura, jeżeli chcesz totalnie rozłożyć swoje skrzydła i polecieć wysoko, to koniecznie zainwestuj w co? Monitor.
Tik-taki.
Tak, ten monitor, o którym
<laughs>
<laughs> W Red Bulla.
nam napisałeś, zdecydowanie już w tej chwili do tego zestawu nie przystaje i warto zainwestować w troszkę szybszy monitor, żeby wykorzystać potencjał tak szybkiego komputera.
Nawet niekoniecznie o wyższej rozdzielczości, ale właśnie żeby z wyższym odświeżaniem, bo takim World of Tanks bez problemu jesteś w stanie zrobić sto czterdzieści cztery bez problemu.
Taktowanie, odświeżanie. Właśnie odnośnie World of Tanks, cały czas tutaj widzicie, leci u nas, też go przetestowaliśmy, sprawdziliśmy, jak gra działa z włączonym ray tracingiem, no bo mamy kartę R T X, dlaczego by z tego obecnie dostępnego ray tracingu nie korzystać? I co się okazało, ponownie karta graficzna przed aktualizacją procesora po prostu nic nie robiła. Po wymianie karta w zasadzie przekracza swój maksymalny limit. Także tutaj mamy przyrost masakryczny, rzędu trzykrotny, trzykrotnie wyższą średnią F P S-ów przy tej z włączonym ray tracingiem.
I z ray tracingiem.
Ta sama karta, zmieniliśmy tylko procesor trzy razy wyższy F P S.
To jest istotne.
Ja byłem po prostu zszokowany, że takie wyniki można aż osiągnąć, zmieniając sam procesor. Powtórzę to po raz szósty.
trzy i pół tysiąca złotych, tak jak było mówione, tak jak jest w zasadach naszego konkursu, tak została ulepszona ta jednostka. Wy się zgłaszajcie, bo wasz komputer może też trafić do naszego warsztatu. Rozpoczęliśmy nabór nowych jednostek i ci, którzy się już zgłaszali, zarówno jak i ci, którzy jeszcze się nie zgłaszali, wrzucajcie swoje prace i będziemy musieli wybrać jedną na przyszły miesiąc. Kończąc nasz film, odnosząc się do Twojego sympatycznego, jak buźki wskazują, listu, yy, odpowiadam na pytania. Mówiłeś o Windowsie, jest zainstalowany. Byłeś ciekawy, ile podskoczą F P S-y. Trzykrotnie w World of Tanks podskoczą Ci F P S-y i żeby było kolorowo, bo dzieci lubią, jest kolorowo, jak dzieci lubią, tak im pozmieniasz. Trzymajcie się i do następnego, czekamy na Wasze jednostki. Nie możemy się doczekać.
Cześć.
Cześć.